Era Gigantów to dodatek do gry Kingdomino lub Queendomino. By w niego zagrać, musisz posiadać przynajmniej jeden z tych dwóch tytułów. W pudełku znajdziemy dwa brązowe pionki króla, jedną płytkę startową i jeden trójwymiarowy zamek, czyli komplet dla piątego gracza, a także notes, który ułatwi punktację, 6 pionków gigantów, 17 płytek zadań, 12 płytek gigantów oraz wieżę do dobierania płytek. Płytki domina z gry podstawowej oraz 12 płytek gigantów należy ze sobą przetasować, a następnie włożyć do wieży. Płytki zadań tasuje się ze sobą obrazkami do dołu i wybiera pierwsze dwie z nich. Resztę odkłada się do pudełka. Rozgrywka przebiega niemal tak samo jak w standardowej wersji gry. W każdej rundzie gracze wybierają jedną płytkę i dołączają ją do swojego królestwa. Dodatek przynosi jednak trzy nowości. Pierwsza zmiana występuje już na etapie wykładania nowych kafelków. Teraz wyciągamy zawsze 5 płytek z wieży i układamy z nich kolumnę. Te z literami są zawsze u góry, a pod nimi w kolejności rosnącej płytki z liczbami. Jeżeli w grze bierze udział trzech graczy, odrzuca się drugą i czwartą płytkę. A jeżeli bierze udział dwóch lub czterech graczy, odrzuca się płytkę środkową. Druga nowość to płytki gigantów. Jeżeli przyłączysz taką płytkę do swojego królestwa, musisz wziąć pionek giganta i zakryć im dowolną koronę w królestwie. Każda zakryta korona na koniec gry nie jest punktowana. Jeżeli w momencie dobrania pionka nie masz żadnej korony, efekt ten nie działa. Na szczęście istnieje sposób, by pozbyć się giganta. Wystarczy dobrać w trakcie gry płytkę ze śladami stóp. Pozwala ona przekazać pionek giganta ze swojego królestwa dowolnemu z graczy. Przeciwnik sam wybiera, którą koronę zakryje mu otrzymany właśnie gigant. Ostatnia nowość to płytki zadań. Na koniec, poza standardową punktacją, podlicza się także punkty za dwa wybrane na początku gry zadania. Jest ich w sumie 7 rodzajów. W tym zadaniu gracz otrzymuje po 5 punktów za każde pole danego typu terenu, które przylega bokiem lub narożnikiem do zamku. Na przykład za las otrzymalibyśmy 30 punktów, a za łąkę 10. Tutaj gracz otrzymuje po 5 punktów za każde pole danego typu terenu, które umieści w narożnikach królestwa. W tym przykładzie byłoby to 10 punktów. W kolejnym zadaniu otrzymuje się 5 punktów, jeżeli królestwo jest kompletne i żadna płytka nie została odrzucona. Tutaj z kolei otrzymuje się 10 punktów, jeżeli zamek znajdzie się w centralnym punkcie królestwa. Za to zadanie można zdobyć aż 20 punktów, jeżeli zamek znajdzie się w jednym z czterech narożników królestwa.
Dzięki temu zadaniu można otrzymać po 10 punktów za każdą linię trzech kwadratów w pionie, poziomie lub po skosie, na których występują korony. Rodzaj terenu jest nieistotny. W tym przykładzie otrzymalibyśmy 20 punktów. Ostatnie zadanie pozwala zdobyć 10 punktów za każdą posiadłość złożoną z 5 pól jednego typu, pól, lasów, jezior lub łąk, na których nie znajduje się ani jedna korona. W tym przykładzie otrzymalibyśmy 10 punktów za posiadłość złożoną z 5 lasów. Kingdomino Era Gigantów to dodatek, który urozmaica podstawowe wersje gier i sprawia, że każda rozgrywka wygląda inaczej. Polecamy serdecznie, FoxGames.